Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bratkowie. Dziś całkiem z innej strony. Nie wiedziałem nawet, jak zacząć. Trzy miesiące temu zrodziło się takie pragnienie po przeczytaniu objawień Matki Bożej Osuchowskiej i słów, jakie tam padły. Te słowa wierciły mi dziurę w sercu, jakby ktoś chciał, bym coś z tym zrobił. Posłuchajcie tych słów, które nasza Matka Maryja mówi do nas. Wszyscy, którzy na to miejsce przybędą i będą polecać się mojej opiece, nie zginą. Wy, którzy na to miejsce przychodzicie, znajdziecie łaskę u mojego Syna. Przychodźcie tu licznie. Wielkich łask Bożych doznawać będzie każdy, ktokolwiek tu przybędzie z wiarą i miłością i pozdrowi mnie modlitwą różańcową. Bracia i siostry w Chrystusie Panu, potrzeba odpowiedzieć na wołanie naszej Matki, która pragnie nas tu widzieć wszystkich razem, bez wyjątku. Czy można odmówić Matce Bożej takiej prośby? Ona chce naszego dobra, bo wie, że sami jesteśmy słabi i narażeni na różne niebezpieczeństwa. To nie przypadek, że w tym dniu wypada pierwsza sobota miesiąca. To miejsce jest mało znane wielu osobom. Dlatego potrzeba obwieścić to w całej Polsce, aby każde dziecko tego narodu i Maryi mogło usłyszeć wołanie Matki. Wszyscy, którzy na to miejsce przyjadą i będą polecać się mojej opiece, nie zginą. Popatrzcie, ile troski o nas ma nasza Matka. Dlatego chcę was zaprosić wszystkich do Osuchowej o godzinie jedenastej, siódmego sierpnia, w pierwszą sobotę miesiąca. Rozpoczynamy mszą świętą, po niej wspólny różaniec pierwszosobotni wynagradzający Matce Bożej za wszystkie zniewagi, jakich doznała od tego narodu i od nas samych. A po nim droga krzyżowa na koniec. Będzie mała niespodzianka. Intencja mszy świętej będzie o przywrócenie wiary i moralności w narodzie polskim, jak również przywrócenie ducha katolickiego w tym narodzie. Drogę krzyżową odprawimy jako akt przebłagalny za wszystkie profanacje, jakie się w ostatnich latach dokonały w polskim Kościele. Będziemy również prosić za kapłanów, aby dobry Bóg udzielił im ducha apostolskiego na wzór Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Matka Boża w tym miejscu objawień powiedziała, żeby odmawiać różaniec. Dlatego w szczególny sposób powinniśmy spełnić prośbę naszej Matki Maryi i przybyć tu licznie do osuchowskiego sanktuarium i pozdrowić ją różańcem, jak to uczynił podobnie słowami Archanioł Gabriel. Bądź pozdrowiona, łaski pełna, Pan z tobą. Bratkowie, posłuchajcie. Osuchowa jest jak Betlejem, cicha, na uboczu, mało kto o tym wie, ukryte w lesie jak grota betlejemska. I tu, jak powiedziała Matka Boża, będzie stolica Króla Polski, jej Syna, Jezusa Chrystusa. Wszystko się spełniło, co Matka Boża tu powiedziała, oprócz tego jednego. Ale nie do nas należy czas. Poczekamy, bądźmy cierpliwi. Czas wybrała Maryja. My zatem spełnijmy prośbę naszej Matki i zgromadźmy się tu licznie siódmego sierpnia o godzinie jedenastej na wspólnej modlitwie. I w ten sposób naszej obecności w Osuchowej u boku Maryi i jej Syna Jezusa Chrystusa odpowiemy naszej Matce tak. I nie tylko tak. Potrzeba zawołać głośno: Matko, jesteśmy tu! Pragnę również zaprosić mieszkańców Osuchowej i wszystkich z okolic Osuchowej na tę wspólną pierwszosobotnią modlitwę. Oni, można by rzec, jako pierwsi powinni tu przybywać każdego dnia i dziękować za to cudowne miejsce, gdzie mieszkają. Za to, że spotkała ich taka łaska Boża i obietnica Matki Bożej. To naprawdę szczęście mieszkać w takim miejscu. Dbajcie o nie, o kapliczki, przynoście kwiaty, pomagajcie czynnie przy sanktuarium, aby zawsze było czysto, były kwiaty, było zadbane, a przede wszystkim odwiedzajcie jak najczęściej miejsce objawień. Matka Boża tu na nas czeka, tak jak powiedziała. Dlatego jeszcze raz pragnę was wszystkich zaprosić do Osuchowej, byśmy odpowiedzieli naszej Matce: jesteśmy, Matko, tak jak tego pragniesz. Co za szczęście, tyle łask poprzez miłość Matki. Maryjo, choćby się waliło, biło gratami, była ulewa, będę i odpowiem na Twoje wezwanie tak. A pod filmem zostawię wam link, abyście mogli poczytać o osuchowskich objawieniach. Bratkowie, przyjedźcie tu, kto tylko może. Nie bójcie się trudów. Matka Boża zadba o to, byście tu bezpiecznie dotarli.
Niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi po drogach Syna do Syna. I jeszcze jedna taka mała informacja, bo bym zapomniał. Mam do was bardzo wielką prośbę. Jeśli by ktoś jechał do Osuchowej z Warszawy, a miałby dwa wolne miejsca, to prosiłbym, żeby zostawił numer telefonu, bym zadzwonił, bo trzeba by zabrać dwie osoby. Bardzo fajne dwie osoby. Bardzo wam dziękuję. Z Panem Bogiem.